Apokalipsa dzień po dniu. Prawdziwy zwycięzca. Zwycięzcy pozwolę zasiąść ze mną na moim tronie, jak i ja zwyciężyłem i zasiadłem wraz z Ojcem moim na Jego tronie. Kto ma uszy, niechaj słucha, co Duch mówi do zborów. Apokalipsa, rozdział trzeci, wiersze od dwudziestego pierwszego do dwudziestego drugiego. Trwające ponad trzy dekady wojny dwóch róż w piętnastym wieku były serią krwawych bitew toczonych między dwoma przeciwnymi rodami o prawo do brytyjskiego tronu. Znane ze swojego okrucieństwa doprowadziły ostatecznie do wzajemnego wyniszczenia obu stron. Nikt nie był bezpieczny, nawet dzieci. Aby zapewnić sobie panowanie, Ryszard trzeci uwięził swoich dwóch siostrzeńców, z których jeden był kolejnym następcą tronu, w wieży Tower w Londynie. Uznano ich za bękarty i zgotowano tajemniczy koniec. Istnieje jednak inna rodzina królewska, która postępuje według zupełnie odmiennego zestawu zasad. W jej rządzie nie ma wojny, zemsty ani nienawiści. Patriarchą jest Bóg Ojciec, a jego syn, Jezus Chrystus, wkrótce odziedziczy tytuł Króla Królów. Apokalipsa siedemnaście czternaście. Podstawą prawa w ich kraju są ich przepełnione miłością charaktery. Pierwszy Jana cztery osiem. Zamiast rywalizować o jeden tron przemijającej władzy, ojciec i syn zajmują w niebie swoje własne trony. Ich panowanie nigdy nie przeminie ani nie będzie podważane, ponieważ Pan będzie królował na wieki wieków. Wyjścia piętnaście osiemnaście. Zwróćmy również uwagę na ich wzajemne relacje. Bóg Ojciec chętnie dzieli się ze swoim Synem symbolami władzy i tronem. Nie ma przymusu ani rywalizacji. Nikt nie planuje zamachu stanu. Wszystko odbywa się całkowicie dobrowolnie i w pełnym poszanowaniu. Bóg, Syn, daje nam teraz ten sam przywilej. Możemy być współdziedzicami Chrystusa. Rzymian osiem siedemnaście. Możemy zasiąść z Nim na Jego tronie, ale pod jednym warunkiem, że zwyciężymy. Co musimy przezwyciężyć? Zwycięstwo Chrystusa dokonało się na krzyżu. Zwyciężył nie przez przelanie cudzej krwi, ale własnej. Biblia mówi nam, że mamy zwyciężać przez Chrystusa. Pokonali Go, czyli szatana, przez krew baranka. Apokalipsa dwanaście jedenaście. Tylko poprzez śmierć Jezusa i nasze pokorne poddanie się, co zupełnie różni się od świeckich sposobów na osiągnięcie sukcesu, możemy odnieść zwycięstwo w zbawieniu. Dołącz do mojej modlitwy. Niebiański Królu, dziękujemy Ci za Twoją ofiarę, dzięki której możemy polegać na przelanej przez Ciebie krwi i zostać przyjęci do Bożej rodziny.
Do dalszego studiowania. Księga Rodzaju, rozdział dwudziesty drugi, wiersze od pierwszego do trzynastego. Ewangelia Mateusza, rozdział czwarty, wiersze od ósmego do dziesiątego. Ewangelia Jana, rozdział czternasty, wiersz dwudziesty trzeci.